Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj e, g, e, dzisiaj nie gramy, tylko mówię wam, e, pokażę wam intro szesnastego sezonu Lego Ninjago. No dobrze, pokażę. I z głośność też. Ale tutaj się zatrzymam, widzowie, bo tutaj widzimy, że jakąś Jay ma brodę i Kai ma jakiś inny strój, ale Zane Nicole to wygląda, jakby odwiedzali Jaya. I widać, że Jay się przytula do szklanki. No i powinni napisać kiedy.
Się pod niego połączyć.
No dobra, no to to już...
Albo inaczej, czy można zrobić czegoś takiego, by ściągnąć tą aplikację, która pokazuje wszystkie Wi-Fi i pokazuje, na jakim pasmie są. To na przykład czasami jest tak, że
Dobra, to jest już koniec odcinka, no to widzowie, no to pa pa. Pa!